Taki szybki filmik. Słupy powbijane. Było mega ciężko, bo tu jest glina, więc mieli chłopaki co robić. Przekop zrobiony. Tam już pociągnięte węże. Tak to wygląda. Cały dzień walczyli. Zdziwieni. Tutaj arot pociągnięty. Będzie tu przymocowany. Tu będą szły ładnie. Tu, tu, tu. Tu jest rozdzielnia. Tak, dla wtajemniczonych to jest komin dymowy, który nie jest używany od 3 lat, bo jest pompa ciepła tu. Tak było widać na poprzednich filmach. A jutro tutaj wyląduje sofarek 15 kW. Tu jest Huawei, a tu będzie sofarek. Tu kabelek poszedł ładnie do głównej rozdzielni. Tędy. Poszedł tu warsztatem. No zamknięte. Dobra, no to wam nie pokażę. Także tak to wygląda. Miało być tam, a będzie tu. Stwierdziliśmy, że budynek z rana za duży cień daje, więc daliśmy to tu. Raczej od wiaty cień nie będzie padał. Oczywiście drzewka do przekopania, świeżo wkopane, będą musiały przyjść za stół fotowoltaiki. No i tyle. Jutro nagram, jak będą założone panele.